Witajcie wszyscy w najnowszym odcinku, jakim będzie ten Sigma Sok Opening. Mamy tutaj soczek. Masz? 10 razy już mówisz witamy.
Nie.
Więc jak to ja wkładamy słomkę.
Ej, ale tego nie widać.
Mam nadzieję, że nie eksploduje ten soczek.
Ano. Kurde, sok.
Podtrzymać. Masz okropnego cela.
Dobra. Dobra, mamy już soczek gotowy. Mam nadzieję, że jak go dotknę, to go nie eksploduje.
Dobra, nie.
Dobra, najpierw oceniamy design. Tutaj jakiś przychlast nam tu się wspina.
<laughs> Czuczel!
Składniki.
Czuczel tam się wspina.
Otworzy... Kurde, nie wstrząs. A no tak, to było w plecaku. Dobra, tak więc próbujemy za 3, 2, 1. Smak 10 na 10. Design taki średni, bo nam się taki przychlast.
Czuczel, czuczel.
Ono czuczul nam się czuczul. Nam się taki czuczul wspina. Wiem tylko jedno.
Na coś.
Nie wstrząsłem. Czy to już jest przeterminowane? Jeszcze nie. Nie jest jeszcze przeterminowane, jak widać.
Jaki trzy?
Typie 2025, nie widzisz?
A, nie zauważyłem. Myślałem,
Dobra. Recenzja tego sigmowego soku o jakże fajnej nazwie Victoria Cymes firmy.
Okej.
200 ml netto. W szkole go dostaliśmy. Oczywiście dostałem go od kolegi, bo on nie wypił. Tutaj są jego buty. No to tak. Smak 10 na 10. Opakowanie 6 na 10, bo taki nam się czuczul wspina. Jak już dziesiąty raz mówię. No to co, recenzja to 7, nie, 8,5 na 10, bo mega dobry.
Dobra, widzowie,
Więc dajcie znać, jak chcecie więcej recenzji. A my was w tym czasie A my was w tym czasie żegnamy i cześć.
życiowych.